Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia dyrekcji, gronu pedagogicznemu, pracownikom obsługi i administracji oraz wszystkim uczniom życzymy chwil pełnych spokoju i radości. Niech ten czas spędzony w gronie najbliższych będzie dla Was momentem odpoczynku i wytchnienia od codziennych obowiązków.
Niech te święta będą okazją do zatrzymania się w pośpiechu dnia codziennego, przy wigilijnym stole. Niech każda chwila świąt Bożego Narodzenia będzie dla wszystkich magiczna i wyjątkowa, a nowy rok obdaruje wszelką pomyślnością i szczęściem. Zdrowia, radości i spokoju życzy Samorząd Uczniowski Zespołu Szkół numer jeden imienia księdza Stanisława Konarskiego w Jędrzejowie.